Dzień dobry. W związku z pytaniami mieszkańców, co robimy przy Szkole Podstawowej w Dębowej Kłodzie, pragnę poinformować, że rozpoczęliśmy budowę inwestycji, a właściwie dwóch inwestycji, sceny i zaplecza. Scena będzie wykorzystywana z okazji różnych uroczystości. Będzie również przeznaczona dla młodzieży, która będzie mogła również robić tutaj różne zajęcia. Będą korzystać też zespoły i do ćwiczeń, i okazjonalnie. Zaplecze przeznaczone będzie również z okazji uroczystości, ponieważ będą się tam znajdowały publikacje. A oprócz tego korzystać z tego zaplecza będzie drużyna piłkarska Dom z Dębowej Kłody, która w tej chwili korzysta z obiektów szkolnych, a tak będzie miała swój lokal. Obie inwestycje będą realizowane przy dofinansowaniu. Jedno dofinansowanie do sceny będzie z lokalnej grupy działania, będzie to kwota 98 tysięcy złotych, natomiast druga inwestycja, zaplecze, będzie dofinansowanie z lokalnej grupy rybackiej w wysokości 77 tysięcy złotych. Beneficjentem inwestycji sceny będzie Stowarzyszenie Perły Chmielowa, dlatego z tego projektu mogło skorzystać stowarzyszenie. Dlatego pragnę bardzo serdecznie podziękować Stowarzyszeniu Perły Chmielowa, paniom, które podjęły się tego zadania, ponieważ mogło ono być realizowane jedynie i wyłącznie przez stowarzyszenie. Druga inwestycja, czyli budowa zaplecza, będzie wykonywana przez Urząd Gminy, który my wykonujemy. Wykonawcą tych inwestycji będzie pan Władysław Ilczyna z firmy Ilbud, który wygrał przetargi na te inwestycje i już rozpoczął ich realizację. I mam nadzieję, że w szybkim tempie zostanie ona zrealizowana, ponieważ prace przebiegają bardzo szybko. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy pomagają nam przy realizacji tej inwestycji. Pragnę również bardzo serdecznie podziękować firmie Karol Kania i Synowie na czele z dyrektorem oraz właścicielem tej firmy Maciejem Kanią, od których otrzymałam dofinansowanie w wysokości 50 tysięcy złotych na realizację zaplecza. Bardzo się cieszę, że mam takich sponsorów, którzy nam pomagają. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.